Hejka, jestem Karo, a oglądacie kanał Karo Yt. W dzisiejszym odcinku odcinek z Moviestarplanet. Tak, dziękuję za autograf. W skrócie wam powiem, że jest konkursik. Tak, jest konkurs. Pierwszy na moim kanale. Dobra. Możecie wygrać dripa, spodnie. Możecie wygrać dripa na MSP. Co trzeba zrobić, żeby móc wygrać? Napisać swój nick w komentarzu, napisać swój nick na MSP i zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. Więc możecie wygrać dripa. Ale dobra, idziemy sobie na zakupki. Trochę się obawiałam, czy nagrać ten konkursik, ale pomyślałam sobie, dobra, wy też możecie mieć dripa. No, jeśli ktoś ma, to nie wiem. Ale nieważne. No. Dobra, zrobimy sobie look. Nie podoba mi się ta spódniczka. Jak widzicie, mam dużo star coinsów. O, to jest nawet spoko, tylko zrobiłabym to takie czarne. Nie wiem, czy będzie ładnie wyglądało. <laughs> Chyba nie. Okej. To my podziękujemy. Mam 13, nie wiecie czego. Ta kurtka mi się wcale nie podoba, nie opłaca się. Dobra. Idziemy na kolejną stronę, czyli drugą. Jakie krótkie włosy. A te elementy chyba są lepsze. No nie wiem, tak nie ciągnie mi do nich bardzo. Za bardzo. Nie, dobra, nie opłaca się. Dobra, no to idziemy na kolejną stronę. Nie ma włosów? Nie wiem, czy to są bardzo piękne włosy. Dobra, kupujemy. O Jezu, za 4 diamenty. Dobra, i robimy sobie właśnie luczek. O Jezu, mam 9 diamentów. O matko. Robimy sobie look. Co ja mówię? Nieważne, no. Ale właśnie pomyślałam sobie, że wy ucieszycie się, jak zrobię konkurs na moim kanale. Pierwszy konkurs na moim kanale. I pomyślałam właśnie, że wow, dobra, zrobię konkurs. Nie mam wyjścia. <laughs> No, oczywiście mam wyjście, ale nieważne. No, nie wnikajcie w to. O, mi się bardzo podoba, słuchajcie. Bardzo mi się podoba. O, odbierzemy sobie magazyn Fame. O. O, jeszcze napiszę, że nagrywam. Tak, Jezu.
Chciałam wam jeszcze powiedzieć, pamiętacie jak ja wam... Jezu. Pamiętacie jak ja wam ogłaszałam właśnie, że możecie mi robić parkury. Możecie robić parkury na Blockstar Planet u mnie. I właśnie pomyślałam sobie, że oglądałam odcinek, Jezu, jak ja dawno nie oglądałam własnych odcinków, nieważne. Wy możecie mi nawet dawać prezenty na MovieStarPlanet. Możecie, nie musicie, nie musicie. Nie musicie, oczywiście mówię, nie zmuszam, ale możecie. Kto chce, oczywiście nie wstydzić się. Tak samo było z parkurami, mówiłam wam, kto chce. Ja oczywiście nikogo nie zmuszam, bo po prostu kogo bym miała zmuszać. Ja nikogo, mówię, nie zmuszam, tylko po prostu jakby właśnie mówię, że na przykład ktoś się może wstydzić mi dać prezent, a dlaczego się wstydzi, to nie wiem. Ale możecie dać mi, wiecie co, prezent na MovieStarPlanet, nie musicie, możecie, kto chce, to naprawdę nie wstydzić się, nie ukrywać się w tym świecie, tylko no. Dobra, idziemy w animki. Właśnie, wam tylko tak mówię, nie zmuszam oczywiście. Kto nie chce, to trudno. Jezu, to powinno być zakazane. O Jezu, jakie słodkie. Dobra. Mówię wam, kto chce, naprawdę nie zmuszam was. O, małpka. O, fajne. Dobra, idziemy jeszcze w rzeczy. No ja wam tak mówię, ja naprawdę nie zmuszam was, kto chce. Tak samo było z parkurami, mówiłam wam, kto chce, nie zmuszam. Nie wstydzić się. No więc tyle wam powiem. Naprawdę, nie wstydźcie się, no. Kto chce, to naprawdę... No. Kto oczywiście chce, nie zmuszam. O Jezu, jaki słodziutki! Ale za dementy to nie, to nie, to nie. Koń. Dziwne ten koń. Oczywiście lubię konie, ale jak już wam mówiłam na wagarę z mamą, pamiętacie? Ja mam lęk wysokości. Ja się tak, słuchajcie, boję.
Że naprawdę. Ja właśnie boję się takich zakręconych schodów. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Już. O! Ja taka rozczochana. Takich zakręconych, takich o. Takich jak lód. Jak lody. Takie zakręcone. Francuskie takie lody. O, takie zakręcone. To po prostu jak byłam chyba u naszej cioci Kasi, pozdrawiam ją bardzo serdecznie, nie wiem, czy ona ogląda mój kanał, nieważne, to ona właśnie, byłyśmy z Julką u niej, bo ciocia Kasia to chrzestna Julki, więc byłyśmy u niej właśnie i właśnie ten. I ja zobaczyłam te zakręcone schody i po prostu zakręciło mi się, słuchajcie, w głowie, więc to nie jest jakby takie, że naprawdę po prostu tak mi się zakręciło w głowie, tak mi się zrobiło, słuchajcie, duszno, gorąco. Normalnie masakra, słuchajcie. Więc pani, która właśnie, bo to było takie zwiedzanie zamku właśnie i właśnie pani, która jakby pilnowała tego wszystkiego, nalała mi do kubka wody, napiłam się wody, bo tak, słuchajcie, zakręciło mi się w głowie, że o mało co nie zemdlałam, słuchajcie, bo naprawdę tak po prostu mi się zrobiło tak niedobrze, jak zobaczyłam te schody, no poleciałabym, słuchajcie, do tyłu. Więc naprawdę to jest właśnie takie, no takie smutne, że mam ten lęk wysokości, no. Tak jakby, no chciałabym żyć tak normalnie z tym lękiem, ale no wiecie, nikt nie jest taki, że tak powiem, najlepszy ze wszystkich. Każdy ma taki słaby punkt. Właśnie wam tak powiem. Dobra, kupujemy sobie włosy jakieś. Więc naprawdę, no. Ale bardzo jakby... O, jakie ładne włosy. Bardzo jakby dobrze zrobiła ta pani, co właśnie to wszystko, wiecie. O, kupiłam, dobra. Co właśnie to wszystko jakby tak organizowała, powiedzmy, ale ona jakby tak wszystkiego tam w tym dla tych, co oprowadzają ten właśnie oprowadzają się, no, zwiedzają ten zamek, to ona właśnie jakby bardzo dobrze się zachowała. Nalała mi do kubka plastikowego wody, ale to nie wiem kiedy było, chyba w 2018. O Jezus!
No, czyli już tak chyba 2 lata minęło od tego. Dobra, słuchajcie, kończymy odcinek. No, zostawcie dużo łapek w górę. No i do następnego odcinka. Pamiętajcie, że możecie dać mi właśnie prezent na MSP. Nie wstydzić się, przyjmę wszystko i zrobię odcinek, że otwieram prezenty. No, naprawdę.